Witajcie, jestem Osto, a to pierwszy odcinek nowej serii Zagrajmy w Sąsiedzi z piekła rodem na wakacjach. Odcinek nosi tytuł Tajemniczy Wielbiciel. Na początku zbieramy wszystkie potrzebne przedmioty. Teraz mamy taką minigierkę, która polega na utrzymaniu tego przedmiotu w środku okręgu. W przeciwnym wypadku, jeżeli ten przedmiot zacznie się stykać z brzegiem okręgu, będziemy musieli zacząć zabawę od początku. Dobra. Teraz musimy czekać na sąsiada. I teraz złapanie przez sąsiada nie kończy się końcem misji, tylko mamy trzy tak jakby życia. Po prostu wyrzuca nas na inny kawałek poziomu. Teraz wrzucamy węgorz elektryczny do sadzawki, a poręcz mostu przepoławiamy, sorry. Dobra. I znowu czekamy na sąsiada. Tutaj wrzucamy kraba. Grabie właśnie w ten sposób i przykrywamy je wodorostami, aby sąsiad nie zobaczył. Teraz przechodzimy na planszę po lewej stronie i przyczepiamy rybopłetwę do podwodnego okrętu sterowanego radio. Jak widzicie, każda pułapka to jest jedna moneta widoczna u góry, a po lewej jest wskaźnik zdenerwowania sąsiada. Jeżeli osiągnie on maksimum, wtedy zdobędziemy złotą statuetkę.
Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do komentowania i subskrybowania. Cześć, trzymajcie się.